Zmartwychwstanie ciał. Jest artykułem wiary, że wszyscy zmarli, sprawiedliwi i grzesznicy, w dniu ostatecznym zmartwychwstaną we własnych ciałach swoich. Zmartwychwstanie ciał jest nadprzyrodzoną tajemnicą. Poznajemy ją z objawienia przez wiarę. Przyrodzoną siłą rozumu nie możemy poznać ani faktu, ani konieczności zmartwychwstania. Wszakże rozum nasz widzi, że zmartwychwstanie odpowiada naturze ludzkiej, zwłaszcza naturze duszy ludzkiej. Dusza bowiem ludzka jest substancją niekompletną, ponieważ stworzona jest, aby wraz z ciałem swoim tworzyć jedną substancję całkowitą. Wprawdzie dusza może istnieć bez ciała, wszakże stan pozacielesny jest dla duszy stanem pozanaturalnym, choć nie przeciwnaturalnym. Tylko w zjednoczeniu z ciałem dusza wiedzie żywot w pełni naturalny, to znaczy żywot odpowiadający całkowicie jej naturze, a tym samym naturze człowieka. Zmartwychwstanie ciała odpowiada także Bożej sprawiedliwości. Ciało bowiem jest bezpośrednim narzędziem, z którego pomocą dusza wykonuje akty cnót i zbiera zasługi, względnie grzeszy i zasługuje na karę. Stąd słuszną jest rzeczą, by i ciało uczestniczyło w nagrodzie, względnie w karze na całą wieczność. Ponieważ cały człowiek czyni dobrze, względnie źle, winien cały człowiek mieć nagrodę lub karę. Dusza zaś rozłączona z ciałem nie jest człowiekiem, ponieważ nie jest substancją całkowitą. Jest również dogmatem wiary, że umarli zmartwychwstaną w tym samym indywidualnym ciele, jakie posiadali za życia ziemskiego. Prawda ta wynika z samego pojęcia zmartwychwstania. Gdyby bowiem zmarli przyoblekali się w ciała zupełnie obce, to nie byłoby to zmartwychwstanie, lecz raczej chodziłoby o przyjęcie innego ciała. Człowiek przebóstwiony. Taki jest ostateczny kres odkupienia i uświęcenia przez Chrystusa. Dzięki wcieleniu Syna Bożego całe stworzenie, zwłaszcza człowiek, zyskało niepojętą godność przez swe mistyczne, to jest tajemnicze, ale rzeczywiste zjednoczenie z Chrystusem. I dlatego kres rozwoju człowieka już nie leży w pełni doskonałości przyrodzonych, ale polega na uczestnictwie w chwale samego bóstwa, kiedy cały człowiek z duszą i ciałem będzie przemieniony mocą Chrystusa na podobieństwo obrazu Bożego. A my wszyscy z odkrytym obliczem, patrząc w Zwierciadle na chwałę Pańską. W ten sam obraz przemieniani bywamy z jasności w jasność. Chwalebne zmartwychwstanie ciała ma swą przyczynę w zasługach śmierci i zmartwychwstania Chrystusa i w naszym zjednoczeniu z Nim. Skoro Chrystus, głowa, ukazał się w chwale zmartwychwstania, to i mistyczne członki Jego winne mocą Jego uczestniczyć w chwalebnym zmartwychwstaniu. A że spożywanie ciała Pańskiego w Komunii Świętej jednoczy nas szczególnie z Chrystusem, dlatego jest sakrament ciała i krwi Pańskiej zadatkiem chwalebnego zmartwychwstania. Kto pożywa ciało moje i pije krew moją, ma żywot wieczny, a ja go wskrzeszę w ostatni dzień. Jeśli Bóg udzielił swego bóstwa ciału ludzkiemu w Chrystusie, jeśli ciało ludzkie w Chrystusie wstąpiło w łono bóstwa, to ciała tych, co zjednoczeni są z Chrystusem i pożywają Jego ciało, uczestniczyć będą w blaskach bóstwa oraz w chwale ciała Chrystusowego. I oni będą przebóstwieni w Chrystusie na duszy i ciele. Chwała ich duszy udzieli się ciału i promieniować będzie w ich ciele na wieki. Już w raju Bóg wzbogacił pierwszych rodziców darem nieskazitelności. Wszakże nieskazitelność ta nie była jeszcze pełna i doskonała. Miała ona być przygotowaniem i wstępem do wyższej i całkowitej nieskazitelności, mającej być udziałem pierwszych rodziców, gdyby nie zgrzeszyli. Nieskazitelność rajska nie oczyszczała ciała wewnętrznie i zupełnie z ujemnych skutków cielesności. Nie zwyciężała ona całkowicie materii, nie sprawiała, by ciało było uduchowione, uczestnicząc w przymiotach ducha. Tłumiła tylko i tamowała ujemne skutki materialności, dając człowiekowi możliwość uniknięcia cierpienia i śmierci. Inaczej nieskazitelność, którą Chrystus nam przywrócił i która ma być udziałem naszym w dniu zmartwychwstania. Będzie ona nieporównanie wyższa i doskonalsza, bo wydźwignie ciało całkowicie ponad warunki materii do pełnego udziału w życiu chwalebnym duszy przebóstwionej. Stąd widzimy, jak Chrystus mocą swej śmierci i zmartwychwstania przywrócił nam wszystko, co Adam przez grzech utracił i dał nam nieporównanie więcej. Zdobył dla nas drogę ostatecznego I uwielbienia pewniejszą od tej, którą Bóg wyznaczył na początku. Obecnie bowiem możemy i mamy postępować drogą, którą szedł Chrystus przez cierpienie ku uwielbieniu. Wsparci Jego przykładem i mocą łaski Jego, uczestnicząc w Jego męce i śmierci, a potem w Jego zmartwychwstaniu i nieskazitelnej chwale. Życie chrześcijańskie jest pochodem ku zmartwychwstaniu, nieskazitelności i chwale. Drogą wiodącą przez cierpienia i śmierć, ale przez bezcenne cierpienia i błogosławioną śmierć, będące uczestnictwem w cierpieniu i śmierci Chrystusa. Tej zaś chwalebnej przemiany duszy i ciała, tego chwalebnego zmartwychwstania dokona w nas Chrystus mocą Ducha Świętego. Dzięki wcieleniu udzielił Bóg ludzkiej naturze Chrystusa w pełni Ducha Świętego. Z tej zaś pełni otrzymują wszyscy, co są zjednoczeni z Chrystusem w Duchu Świętym przez wiarę, łaskę i miłość. Podobnie jak Duch Święty zamieszkał w duszy Chrystusowej, tak też zamieszka w tych, co należą do Chrystusa i stanowią mistyczne ciało Jego. Mieszka w nich i działa przez to, że ich oczyszcza, uświęca i oświeca. Mocą Ducha Świętego mieszkającego w nich i działającego w nich i przez nich walczą oni z ciałem, światem i szatanem. Odnoszą zwycięstwo i podbijają swe ciało pod panowanie poświęconej duszy. Zbierają zasługi i wzrastają w łasce i miłości. Mocą Ducha Świętego, który ich zespala z Chrystusem, uczestniczą oni w tajemnicy męki i śmierci Chrystusowej, by kiedyś uczestniczyć w Jego chwalebnym zmartwychwstaniu. Wówczas moc Ducha Świętego mieszkającego w ich duszach ogarnie także ich ciała. Przeniknie je nadprzyrodzoną duchowością i blaskiem i uczyni z całego człowieka, z duszy i ciała, wiekuisty, żywy przybytek Przenajświętszej Trójcy. I tak Bóg będzie uwielbiony w człowieku, a człowiek w Bogu. Takie oto są drogi pierworodnej miłości. Chwała Bogu, a ludziom wiekuiste szczęście w Bogu przez Jezusa Chrystusa.
Mówiliśmy o zmartwychwstaniu sprawiedliwych. Zmartwychwstaną także grzesznicy. Ale jakże inne będzie ich zmartwychwstanie. Nie będzie to zmartwychwstaniem życia, ale zmartwychwstaniem sądu. Zmartwychwstaną oni mocą Chrystusową. Wszakże Chrystus będzie tylko przyczyną sprawczą ich zmartwychwstania, nie zaś jak dla zbawionych przyczyną wzorczą. Zmartwychwstaną oni nie po to, by w ciele chwalebnym upodobnić się do Chrystusa zmartwychwstałego, lecz jedynie na sąd, by stanąć przed Chrystusem sędzią i dać świadectwo Bożej sprawiedliwości. Zmartwychwstałe ich ciała wyrażać będą skrajne przeciwieństwo do ciał uwielbionych. Co tu piękna, jasności i chwały, to tam ciemnoty, brzydoty i poniżenia. Cała ohyda grzesznej duszy ujawni się w ich ciele. To będzie zmartwychwstanie w istocie swej spaczone. Zamiast bowiem prowadzić do stanu uwielbienia, będącego właściwym celem zmartwychwstania, prowadzić będzie do ostatecznego poniżenia. Jakie życie, taka śmierć, takie też zmartwychwstanie. Życie bez Chrystusa nie jest życiem godnym człowieka, ani Boga. Jest życiem całkowicie straconym. Śmierć przez Chrystusa to wrota do całkowitego zerwania z Chrystusem i Bogiem, a tym samym do wiecznego nieszczęścia. Zmartwychwstanie bez upodobnienia się do zmartwychwstałego Chrystusa to wiekuista śmierć. Wszyscy bez wyjątku ludzie stawią się na sąd. Także dzieci, które zmarły, zanim doszły do wieku rozeznania i nie mają z czego być sądzone. Jeśli są ochrzczone, to staną przed Trybunałem Chrystusowym, by ujrzeć chwałę sędziego i na nowo przekonać się o miłosierdziu Chrystusa, dla którego zasług są uwielbione bez własnego przyczynienia się. Jeśli zaś zeszły z tego świata bez chrztu, to pójdą na sąd, by przekonać się o sprawiedliwości Bożej odnośnie do wiecznego swego przeznaczenia oraz by ujrzeć najświętsze oblicze Chrystusowe. Najświętsze oblicze Pana było za ziemskiego Jego życia doskonałym wyrazem cierpień, jakie poniósł z miłości. Na sądzie zaś będzie ono dla sprawiedliwych błogim wyrazem Jego nadprzyrodzonej miłości i chwały. Dla potępionych groźnym wyrazem Jego sprawiedliwego gniewu.
A dla dzieci nieochrzczonych doskonałym odblaskiem przyrodzonych doskonałości Boga, Jego prawdy, miłości, dobroci i piękna. Na widok tego najświętszego oblicza, w którym w pełni jaśnieje blask bóstwa, wzniosą się one do przyrodzonej wprawdzie, ale wysokiej i słodkiej kontemplacji Boga oraz do przyrodzonej, lecz czystej miłości Bożej. W tej miłości pełnej kontemplacji znajdą one przyrodzoną szczęśliwość, wizerunek ujrzanego na sądzie oblicza Pańskiego. Pozostanie im najdroższą pamiątką na wieczność całą i będzie dla nich niewyczerpaną osnową miłosnej kontemplacji Boga. Przed Trybunałem Chrystusowym staną także aniołowie i szatani. Wprawdzie los ich dawno już rozstrzygnięty i otrzymali już istotną nagrodę, względnie karę. Aniołowie otrzymają dodatkową nagrodę za to, za dobro, jakie czynili, wpływając dodatnio na koleje ludzkości i narodów i pomagając ludziom w zbawieniu. Szatani zaś otrzymają dodatkową karę, że kusili ludzi do złego i szkodzili im na duszy i ciele, że wiedli narody ku bezbożności. Szatani ujrzą oblicze Chrystusa sędziego, niosące im przekleństwo, co dla nich, jak również dla potępionych, będzie źródłem nowej męki i rozpaczy. Przedmiot sądu obejmie bez zastrzeżeń wszystko. Dobro i zło. Ujawnione będą wszystkie dobre myśli, zamiary, słowa i uczynki, a także wszystkie grzeszne myśli, zamiary, słowa i czyny. Także grzechy odpokutowane i odpuszczone będą ujawnione. Inaczej bowiem sprawiedliwość i miłosierdzie Boże nie mogłoby zajaśnieć w pełnym świetle. Światło Boże tryskające z oblicza sędziego stawi wszystko w pełnym świetle, iż każdy ujrzy dzieje serc ludzkich, a tym samym prawdziwy przebieg dziejów poszczególnych ludzi, narodów i całej ludzkości. Wówczas każdy pozna i w pełni uzna sprawiedliwość i miłosierdzie Bożą, Bożą mądrość i miłość. Będzie to wielkie usprawiedliwienie Boga i rządów Jego przed całym stworzeniem, triumfem Jego doskonałości i dopełnieniem Jego chwały.